Cześć wszystkim! Witam Was na moim kanale. Dziś będziemy robić ciasteczka czekoladowe. A przejdźmy do składu. sto czterdzieści gram gorzkiej czekolady, sto trzydzieści gram masła miękkiego, dwieście gram cukru, jedno jajko, dwie łyżeczki cukru waniliowego lub jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego, sto osiemdziesiąt gram mąki pszennej, jedna druga łyżeczki sody oczyszczonej, jedna druga łyżeczki proszku do pieczenia, jedna szczypta soli. Makłowicz. Teraz proces tworzenia. sto czterdzieści gram gorzkiej czekolady. Połamanej. Uwaga, będzie głośno! Przełożyć do innego naczynia i odstawić. Możecie drugi raz puścić, żeby była mocniej rozdrobniona, bo czasami wychodzą długie kawałki. sto trzydzieści gram masła miękkiego. Pamiętajcie, aby pokroić. dwieście gram cukru. Jedno jajko dodajemy. Dwie łyżeczki cukru waniliowego. Wszystko mieszamy. sto osiemdziesiąt gram mąki pszennej. Jedna druga łyżeczki sody oczyszczonej. Jedna druga łyżeczki proszku do pieczenia. Jedną szczyptę soli. Teraz pora wszystkie składniki wymieszać razem. Teraz dodajemy rozdrobnioną czekoladę. Teraz proces mieszania. Nastawiamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Teraz formujemy kulki z naszego ciasta w odstępach pięciu centymetrów, bo one będą rosnąć. Jeszcze z brzegów pomieszajcie może takim czymś, dlatego że jeszcze to jasne ciasto niedobrze się pomieszało z czekoladą. Nie muszą być to jakieś ideał kulki. Pamiętajcie, żeby nie były zbyt duże kulki. Akurat wystarczyło mi ciasto tylko na ym, półtora blachy, bo mi się już skończyło ciasto. Teraz będziemy wkładać do pieca dziesięć dwanaście minut. Teraz wsadzamy do piekarnika na dziesięć dwanaście minut. Tu już się nagrzał. I druga blacha. Teraz wyciągamy ciasteczka. Widzimy się w następnym filmiku.